Dzień dobry, cześć i czołem. Ta piękna, wiosenna, słoneczna pogoda przygnała nas nad rzekę, a nad rzeką, nad wodą, wiadomo, trzeba śpiewać szanty. Zaciągnąłem się na herbaciany kliper. Dla chcącego nic trudnego. Wiemy o tym nie od dziś, także osoby niepełnosprawne doskonale zdają sobie sprawę, że trzeba i że można pokonywać wszelkie ograniczenia. Przykładem wspaniałym jest na to Jasiek Mela, zdobywca obu biegunów. W trochę mniejszej skali te ograniczenia pokonują otwoccy żeglarze niepełnosprawni. I właśnie oni po raz trzeci już zapraszają na koncert charytatywny pod tytułem Szantowisko, który odbędzie się w PMDK w niedzielę 15. Pod wodzą niestrudzonego Bogdana Wiśniewskiego organizują różne działania. Koncert jest okazją do tego, żeby zaprezentować sekcję, jej członków, opisać plany, pokazać, co robią, jakie będą mieli właśnie plany, gdzie będą pływali, ale także spotkać się, wspólnie pośpiewać i pomóc potrzebującym, ponieważ zawsze jest to połączone ze zbiórką pieniędzy, z aukcją obrazów tworzonych przez niepełnosprawnych artystów. Nie zabraknie oczywiście świetnej muzyki, wystąpił m.in. Strefa Ciszy, duet Nieklasyczny oraz Tadeusz Sokolik. Zapraszamy serdecznie, wstęp wolny. Wszystko to w niedzielę od godziny 17 do 19. Polecamy. Pomyśleliście kiedyś, jakie to jest niezwykłe, że tym oto pięknym naszym Świdrem można by dopłynąć do Wisły, dalej Wisłą wzdłuż, blisko Warszawy, do morza, morzem do Izraela na przykład. Czemu nie? Ta inspiracja przyszła stąd, że chcę właśnie was zaprosić na koncert Lila Lo między Warszawą a Tel Awiwem. To koncert w wykonaniu Olgi Abigail Mieleszczuk, która zaprasza nas w świat dawnych tang, foxtrotów i innych melodii, które dominowały w Warszawie lat 30. i w Tel Awiwie w latach 40. Usłyszymy znane przeboje polskie, między innymi Henryka Warsa w języku jidysz, ale także parodie różnych hitów jidysz śpiewane po polsku. Wszystko to z nutką humoru, ale też nostalgii za tymi minionymi niezwykłymi czasami. Oczywiście artystka wystąpi we wspaniałych, zwiewnych sukniach. No myślę, że ten klimat z dawnych lat na pewno tam odnajdziemy. Wszystko to w Józefowie już w sobotę 14 marca o godzinie 18. Bilety 20 zł. Muzyka gospel, blues, country, jazz, także melodie różne poetyckie. Do tych gatunków w wiązowskim GOK-u przywykliśmy. Tym razem jednak jest okazja posłuchać tam mocniejszego, cięższego uderzenia muzyki rockowej. Już w sobotę odbędzie się koncert, na który przyjadą dwa zespoły. Goście z Józefowa, zespół Underground, dość dobrze znany, myślę, nie trzeba ich przedstawiać. Grają już, okazuje się, około dekady, kiedy to minęło, nie mam pojęcia. Chłopaki to specjaliści od melodyjnego punk rocka, tak zwanego kalifornijskiego, kiedyś tak przynajmniej było, teraz także elementy popu, oczywiście rocka, alternatywy. Zawsze jest to pogodne rock'n'rollowe granie.
Obok nich wystąpi zespół Sound of Touch z Warszawy, młody, od 2013 roku grający, gatunek tak zwany art rock. Bardzo to pojemne pojęcie, ale podobno pozwala dzięki temu czerpać z różnych, bardzo różnych źródeł, co też młodzi artyści czynią. To wszystko usłyszymy w sobotę o godzinie 18 w Wiązownie, wstęp wolny. Czasy niewątpliwie się zmieniają, ale my, ludzie, raczej nie. Nasze wady, zalety, przywary cały czas są aktualne. Przekonać się o tym można chociażby oglądając liczącą już przeszło 120 lat jednoaktówkę Antoniego Czechowa, Oświadczyny, bardzo zabawne wciąż dzieło. Spotkanie pana i pani, które ma poprzedzić planowanie ich ślubu, ale niestety kończy się kłótnią, a przynajmniej do kłótni dochodzi, kończy się, no nie będę zdradzał, jak się kończy, warto to wszystko obejrzeć, ale wady bohaterów tam opisane rzeczywiście, choć śmieszą, cały czas są bardzo aktualne. Na tym polega zresztą wielkość Czechowa. Warto się o tym przekonać już w niedzielę w józefowskim Moku. Aktorzy Teatru Rampa wystawią to zacne dzieło. Bilety 20 zł. Koty. Sam nie mam kota, ale wiem, że koty inspirują i fascynują na pewno wielu artystów, między innymi Aleksandrę Wiszniewską, otwocką, pochodzącą z Wrocławia, malarkę, znaną nam już doskonale, która tym razem właśnie postanowiła sportretować koty w najróżniejszy sposób. Swoją wystawę pokaże w najbliższy czwartek w warszawskiej Staromiejskiej Galerii Brzozowa. Bardzo zachęcamy. Jak zwykle u Aleksandry jest tam niepokojąca, dynamiczna kreska, szybko, węgiel, czerń, ale także czasem, jak to ładnie powiedziała sama, w towarzystwie koloru, farb czy pasteli. Jej prace nigdy nie pozostają obojętnymi. Myślę, że spodobają się zarówno dzieciom, jak i dorosłym. Zachęcamy. Wystawa ma otwarcie w najbliższy czwartek, jak już wspomniałem, 12, ale potrwa cały miesiąc do 12 kwietnia. Warto przy okazji wizyty na Starówce wpaść do Galerii Brzozowa i zobaczyć jej pracę. Terapia. No ta piękna pogoda, wiosna, dla których działa jak najlepsza terapia, ale są tacy, którzy wolą terapię muzyczną i na taką zaprasza już w przyszły weekend 22, w niedzielę Klub Smok. Przyjedzie do nas zespół Raga Faja. Pamiętamy go, grał bodaj w zeszłym roku. Fanów mu tu nie brakuje, pozytywna energia, hip-hop, reggae, także na pewno energetycznie, na pewno skocznie. Zrobi to świetnie wszystkim, którzy chcą się po prostu w Smoku wyszaleć. Zachęcamy, bilety w przedsprzedaży 15 zł, w dniu koncertu 25, za tydzień jeszcze o tej imprezie na pewno przypomnimy. Raga Faja! Ach, jak cudownie, słuchajcie, jak na pikniku. Pikniki zawsze mi się kojarzyły z jajkami na twardo, nie wiem jak wam. W każdym razie w dzieciństwie je pochłaniałem. I właśnie jaja w różnej postaci będą głównym bohaterem spotkania, które odbędzie się w piątek w PMDK. Po pierwsze, warsztaty dla dzieciaków, gdzie będzie różne sposoby zdobienia jajek, pisanek, ale także robienie kartek wielkanocnych i innych wielkanocnych ozdób. Będzie także otwarcie wystawy pokonkursowej Ale Jajo.
Oraz wystawa prac ze zbiorów prywatnych zatytułowana Historia jaja wielkanocnego. Wszystko to już w piątek 13 w PMDK, początek godzina 17, wstęp wolny. Warsztatowe propozycje ma także jak zwykle Nadwiślański Uniwersytet Dziecięcy, korzystający z gościny Józefowskiego MOK-u, konkretnie klubu Hydrofornia, zachęca w sobotę do spotkania Czym naprawić Homo sapiens, czyli jak łatwo się domyślić, będzie to poświęcone szeroko pojętej służbie zdrowia, leczeniu, doktorom. To wszystko już w sobotę o godzinie 10. A w niedzielę na 14 Klub Mlon zaprasza na wielkanocne warsztaty z cyklu Świąteczne Plastykowanie. Za jedyne 10 zł dostajemy dostęp do wielu wspaniałych materiałów i uczymy się robić wielkanocne koszyczki. Pamiętam, że gdy byłem mały, bardzo lubiłem przychodzić nad Świder i wizyty tu były dla mnie sprawą ważną, ale oczywiście nie jedyną ważną. O tym, jakie są inne bardzo ważne sprawy w życiu młodego człowieka, odpowiada spektakl, na który zaprasza Józefowski MOK. To druga odsłona tegorocznej edycji przeglądu teatrów dziecięcych bez sceny. Z tego co wiem, biletów już brak, ale praktyka pokazuje, że warto mimo wszystko przyjść. Jest szansa na dodatkowe jakieś wejściówki, czasami zostają jakieś miejsca wolne, także nie traćmy nadziei, być może uda się na ten spektakl wybrać. Jeśli nie, mamy dwie inne propozycje. W niedzielę 15 marca o 12:45 Wiązowski GOK zaprasza na bajkę, muzyczną bajkę Świniopas według Jana Christiana Andersena w wykonaniu oczywiście Wiązowskiego Teatru Amatorskiego. Wstęp wolny. Tego samego dnia, bo w niedzielę, można też wybrać się do Falenicy o godzinie 16 i zobaczyć klasyczną baśń Księżniczka na ziarnku grochu. Tam bilety jedyne 5 zł. Słuchajcie, no nieodłącznym elementem nadświdrzańskich zabaw było oczywiście grzebanie się w błocie. Ja myślę, że namiastkę tej przygody można znaleźć także podczas pracy w glinie. Ja zresztą znam miejsce nad Świdrem, gdzie da się pod piaskiem znaleźć małe pokłady gliny i dobrze bawić. Ale można też to robić w cywilizowany sposób, na przykład w pracowni klubu Smok. O tym, jakie są efekty pracy tamtejszych artystów z dziećmi, przekonamy się już w najbliższy wtorek, 17 o godzinie 18 na cyklicznej wystawie, gdzie właśnie prace tworzone przez dzieci będą zaprezentowane. Są to naprawdę istne cudeńka, warto się przekonać, wstęp oczywiście wolny, a jeżeli nam się spodoba, być może zapiszemy do tej sekcji własne dzieci. Serdecznie polecamy. Smok, wtorek, 18. Oscarowy sukces Idy rozbudza marzenia młodych ludzi o filmowej karierze i przygodzie z filmem. I okazję do tego, żeby sprawdzić się w tej dziedzinie, daje nam właśnie Powiatowy Młodzieżowy Dom Kultury, zapraszając na konkurs filmowy Luzik. Przeznaczony jest dla uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych z terenu powiatu.
Jedynym ograniczeniem jest czas, 10 minut, technika dowolna, no i oczywiście temat. Tematem jest przeciwdziałanie agresji. Jak ten temat opiszą młodzi filmowcy, jest już ich wolą. Zachęcamy gorąco do udziału. Czasu jeszcze troszkę jest. Pracę należy nadsyłać do 30 kwietnia. Wszystkie szczegóły dotyczące regulaminu znajdziecie na stronie PMDK, którą tutaj przedstawiamy. Także gorąco zachęcam, filmujcie, bo przygoda z kamerą to naprawdę świetna zabawa. Kamila, potwierdzasz? Pokiwaj na tak. A właśnie, to na pewno jest to. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień.